To wielki zaszczyt relacjonować Państwu to spotkanie. Przed nami już za moment kolejne emocje w Ekstraklasie. Wisła Kraków zmierzy się z Zagłębiem Lubin.
Atmosfera na stadionie, Darku, naprawdę znakomita. Mam nadzieję, że czeka nas doskonałe spotkanie. I jestem ciekaw, czy któryś z trenerów wymyślił na ten mecz coś wyjątkowego, czym zaszachuje rywala. Obyśmy mieli tu emocji.
Filip Starzyński. Ach, teraz znakomity przechwyt. Ale śliczne podanie. Cóż, ciekawie się zapowiadało, ale grę rozpocznie bramkarz. Brown Forbes. Sporo miejsca na skrzydle. Do kolegów w polu karnym. Ach, gdyby to wpadło, byłby gol.
Dobrze się złożył do tego uderzenia głową. Zdołał uniknąć zbyt wysokiej trajektorii, ale cóż, bramka okazała się odrobinę za wąska.
No i bramkarz wyjaśnia sytuację. Kiepsko z autu, wprost do rywala. Myślisz, że wysoki pressing drużyny przyjezdnej okaże się dzisiaj skuteczny?
Można się tego spodziewać. Ten styl gry mają dobrze wyćwiczony, potrafią wymusić błędy agresywnym dojściem do przeciwnika.
Brown Forbes! I mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Szybko zaczęli kanonadę. Zastanawiam się, czy równie szybko padną kolejne gole, czy raczej opadną emocje i siądzie tempo tego pojedynku. Przyjrzyjmy się tej bramce jeszcze raz, proszę Państwa. Widać w powtórce, że bramkarz nie miał tutaj większych szans. Zawodnik rywali znalazł się w tak dogodnej sytuacji, że grzechem byłoby, gdyby nie trafił.
I mamy otwarcie w tym meczu jeden do zera. Filip Starzyński. Żubrowski.
Niestety strata piłki. Może teraz ruszyć skrzydłem. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Cóż, chyba będzie chciał jak najszybciej zapomnieć o tym uderzeniu.
Pełna zgoda. Nie wiem, czy nieczysto trafił głową w piłkę, czy po prostu mu ten strzał nie wyszedł.
Żubrowski. Filip Starzyński. Oddali piłkę rywalom. Szansa dla Wisły. I piłkę przejmują rywale. Walić. Szykują się powoli. Ma trochę miejsca na strzał. Dobrze to wyglądało, ale jak widzieliśmy ostatecznie piłka wyszła na aut bramkowy. Znakom... Nie trafił z tym ślizgiem, chyba będzie kartka. Tak, jest żółta kartka za tę nieładną interwencję.
Jeśli chce dokończyć ten mecz, musi bardziej uważać.
Całkiem spora odległość od bramki. Raczej nie będzie próbował strzelać bezpośrednio, choć kto wie.
O, kiepsko wykonany ten rzut wolny. Zupełnie nie tak to miało wyglądać.
Piłka najwyraźniej nie była mu posłuszna. To trzeba ćwiczyć na treningach aż do znudzenia.
No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Żubrowski. Sędzia doskonale widział ten spóźniony wślizg. Sędzia ukarał gracza żółtą kartką. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Walić. Mozolnie budują akcję na połowie przeciwnika, by w odpowiedniej chwili spróbować strzelić bramkę. Ależ przeczytał to jak profesor.
Teraz stracili piłkę.
Wisła dzisiaj ma niewiele z gry, ale zupełnie im to nie przeszkadza, bo prowadzą w tym spotkaniu. Jak widać, nie samą piłką drużyna żyje.
Jest szansa na kontratak.
Ma tam czas i miejsce.
Ładna okazja. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył. Fantastyczne uderzenie. Musimy to jeszcze raz zobaczyć w powtórce.
Doceńmy teraz świetne dośrodkowanie, od którego to się zaczęło. No a potem był ten strzał z woleja. Idealnie podszedł pod piłkę i uderzył prostą nogą.
No, dwa do zera to już bezpieczny wynik. Filip Starzyński. Piłka oddana rywalom. I strata piłki. Żubrowski. Filip Starzyński. Zatrzymany atak. Ciekawe, prostopadłe podanie. I bramkarz oddala zagrożenie.
Koniec pierwszej części spotkania jest dwa zero.
Przed nami druga połowa tego meczu. Starzyński niecelnie. Ma sporo wolnej przestrzeni na skrzydle. Obrońca wyjaśnia sytuację zdecydowanym wybiciem. Centruje z rogu w pole karne. Sędzia upomina gracza.
A mogła być kartka, lepiej niech uważa.
I mamy gola z rzutu karnego.
Spójrzmy jeszcze raz na tę bramkę zdobytą po precyzyjnym, niskim uderzeniu przy słupku. Ładnie to wyglądało. Można powiedzieć, że podręcznikowo wykonany ten rzut karny.
No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala. Znowu celne podanie tego zawodnika. Próbują ataku bokiem boiska. Żubrowski. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. No ale takimi podaniami to się akcji nie zbuduje. Brawo dla arbitra, wychwycił tego spalonego. A więc mamy zmianę. Sadlok. Sadlok. Nieco głębiej pokazuje się do gry. Udana próba rozciągnięcia gry. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Stracili piłkę. Po tym nieudanym podaniu rywale wznowią grę zza linii bocznej. No, skutecznie utrudniają rozegranie. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Już blisko pola karnego. Słusznie, zamiast sięgnąć po kartkę, tylko upomnienie.
Następnym razem chyba na tym się nie skończy.
Wspaniała interwencja.
Coś niesamowitego, jak on to obronił.
Karny to zawsze jest loteria z ogromnymi szansami na sukces, ale jednak zdarzają się wpadki, nawet najlepszym.
Ma teraz miejsce na skrzydle.
Wymarzona okazja! Nieudany strzał, ale szuka, szuka kolejnego trafienia.
No, rzadko jest tak, że co strzał to gol, ale dobrze, że próbuje. W końcu coś wpadnie.
I mamy stratę. Do końca meczu jeszcze dwadzieścia minut. Zbliża się do pola karnego. Prawidłowa reakcja, oddalił niebezpieczeństwo.
Grają dziś jak nakręceni, ciągle uderzają na bramkę rywali. Kilkubramkowe prowadzenie im nie wystarcza.
Filip Starzyński. A teraz dobre podanie górą. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Jeszcze piętnaście minut do końca regulaminowego czasu gry. Bronią wyniku, długie wymiany piłki na własnej połowie nie dopuszczają drużyny przeciwnej do gry. No i strata piłki. Filip Starzyński. Zagranie lobem w wolne pole. I teraz strata. Wymieniają między sobą podania, czekają już w zasadzie na gwizdek sędziego, który potwierdzi ich wygraną i skończy mecz. No, pięknie im chodziła piłka od nogi do nogi, podania są przemyślane i dokładne.
Tak, bardzo przyjemnie się to ogląda. Każdy zawodnik wie, gdzie szukać partnera i kiedy mu dograć.
Jest szansa na kontratak. No jeśli nie wrócą na czas, może to się skończyć golem. Sięgnął piłki. Tak jest, rzut karny. Sędzia nie miał żadnych wątpliwości. Rzut karny.
Ma szczęście, że arbiter nie wyrzucił go z boiska.
I nad poprzeczką.
Chyba źle ułożył stopę przy tym strzale, bo ciężko to inaczej wytłumaczyć.
Sadlok. Wynik nie zmienia się od dłuższego czasu. Wyraźne prowadzenie Wisły Kraków, która teraz jest przy piłce. Sadlok. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Filip Starzyński. Może teraz ruszyć skrzydłem. Groźne dośrodkowanie, ale żaden z partnerów nie doszedł do piłki. Walić. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Jest gwizdek sędziego. Wisła Kraków zgarnia trzy punkty.